Poczekaj, zaraz ci powiem, jak ty jesteś, czy mobilnie, czy internet.
Zbadajmy.
Nie, na P S jesteś mobilnie. Próbowali by cię zawiedziona, że ty przyjdziesz.
Ups.
Witaj w Summoner's Rift. trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Bądź czujny jak pies podwójny.
<clears throat>
Grasz już?
Tak.
Mam odpowiednie narzędzia.
Pojawiły się stwory.
Ej, ten sernik to ja chyba dzisiaj zacznę robić, nie?
No jak, jak ci wytrzyma do jutra. <clears throat>
Dlaczego mam nie wytrzymać?
To nie wiem, może zjedzą, no.
A coś, to coś... Muszę tak zrobić jedną warstwę.
Jasne.
O siedemnastej, później zrobię drugą. Jeszcze będę jutro robiła chyba ze dwie.
Pora na pojedynek?
Spoko, nikt nie ma prawa go zjeść.
Jak nagrywam, to mam spadek F P S-ów o dziesięć.
Chcesz zobaczyć?
A ty nagrywasz to?
No, chcę zoba- chciałem zobaczyć, jak działa. O dziesięć, czy ja wiem.
Na
Ej, to zobacz, jakbym załączył... O! Ty, to nie jest głupie, bo jakbym... Zobacz, jakbyśmy tego, jakbym nie usunęła tego, tego programu, to ty byś mógł grać na moim koncie i na moim komputerze.
Ruszam na miejsce zbrodni.
No nie, bo się za bardzo muli. Jakbyś, jakbyśmy mieli lepsze nety i ty byś miała ciut lepszy sprzęt, to by nie było problemu.
Mam go na celowniku.
Czy ty sugerujesz, że ja mam zły internet?
No, masz taki sam jak mój, czyli dziadostwo.
Dzięki.
Ni- niestety, niestety mamy ten problem, że nie możemy sobie zmienić.
Więc...
Ja? Spudłować? Nigdy w życiu.
Pierwsza krew.
Jasne. Uwielbiam domowe. Zbadajmy. Mam odpowiednie narzędzia.
Fajnie, a ta, ta Nabiera miała mieć zmniejszony zasięg, a i tak taki ma zasięg, że się w dupie mieści.
Leona?
Tak.
Ja? Spudłować? Nigdy w życiu.
Ona w ogóle mocna jest.
No, no, no.
Wczoraj jak grałeś, ją, nią miałeś w drużynie, to niby support, a zobacz.
Tak? Ruszam na miejsce zbrodni.
Zostałeś pokonany.
Kurna! Jak mnie zgangował, no!
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany.
Nie wierzę, nie wierzę. Taka ładna linia i tak żeśmy zrobili.
Chcesz zobaczyć sztuczkę? Na tropie.
No cóż, lipa.
Bum, trup. No, przepraszam, chłopcy, futrzaste kajdanki zostawiłam w domu.
Ale powiem ci, że ten Wukong to nieźle ganguje, już chyba trzecią linię obskakuje.
Bądź czujny jak pies podwójny.
Dobry jest.
No.
Ciekawe, jak ten wasz będzie grał.
Ruszam na miejsce zbrodni.
Ale jak on na początku padł, bo go zabił stworek.
To?
No Wukong.
Ta.
No.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Nie. Ale Draven się farmi, niech mnie szlag.
Przecież on ma mniej minionków od ciebie teraz.
No ale teraz mamy porówno.
Kto nie chciałby mieć dłoni z plutu?
Ej, jaki jest e, hotkey do dodawania tych skilli?
Kontrolem chyba.
Znaczy Ctrl jeden, dwa, trzy, cztery, dobra.
Sojusznik pokonany.
Ja bym chciał ci pomóc, ale czym? No nie, no nie powie, że idzie, no muszę się domyślić, no.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No i pan Wukong już ma dominaty.
Bo przecież ty masz na przykład tego dżunglera, nie na to jeszcze u ciebie nie było.
Pudłować? Nigdy w życiu. Mam odpowiednie narzędzia.
Nie, Leona to ma przesrany ten damage.
A ty ten, ty w ogóle praktycznie nie grasz Leonem, nie? Bo ty supportami nie grasz.
No ja nie gram supportem. Jeszcze się lubię wpieprzyć, ja muszę zabić. Jak nawet jak gram supportem, to muszę zabić. To, to to za logika.
Tak to serce boli, jak nie zabija się, nie?
No. Ale bo ja mam zawsze, wiesz, ja mam zawsze ból dupy, bo tutaj się zawsze ciśnie, tu coś, a wiesz, a taki team cały nie ciśnie i wiesz. I okazuje się czasem, że supportem ja mam więcej killi niż w teamie i to nie wiem.
I tak mało
No to...
Magdalena no mów.
Prawie, prawie <laughs> mojemu Lee zrobili smoka, bo nie umiał ten, bo nie wiem ile smite chyba zadaje damage'u.
Ja... Nigdy w życiu.
Koniec serii.
Aha, nasz support zabił.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Jest pustoszenie. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik
Ja to się chyba
Ja nie.
pokonany.
nauczę Leoną grać jako supportem.
A naucz się.
Bo
Zgona masz.
Na trochę.
zobacz, przecież taka prosta się wydaje.
No bo ona tam nie ma nic, bo ona ma tylko co doskok, jeden skill, co to jest? I ona też nie jest jakaś wymagająca, tylko z tego...
Jasne.
Tylko z tego. Yy, za ulta trzeba trafić. Bo powiem ci, że ona, że ona z E, to nawet jak tam końcówką tam dotkniesz, to ona już za tobą leci ta postać, wiesz, to nie ma tego.
Bądź czujny jak podwójny.
Idzie Lee. Ciekawe co zrobi. E, nie. Jednak, jednak udał, że się nie opłaca. Tresh się już, już jakieś ma problemy z tym, z Lee. Już jest spina, już nie ma pomocy.
To jest najgorsze.
Przepraszam, chłopcy, futrzaste kajdanki zostawiłam w domu.
O, w ogóle jutro ma być ciepło.
To fajnie.
Sojusznik pokonany.
No.
Chcesz zobaczyć sztuczkę? Mam odpowiednie narzędzia.
Ej, ale on teraz nie ma w rotacji, nie?
Przeciwnik dominuje.
Nie.
A ile kosztuje, pamiętasz?
Sojusznik pokonany.
cztery osiemset.
Bądź czujny jak pies podwójny.
O, tyle mam, to ją kupię. Się nauczę może.
Jak będziesz grać z supportami jak Arek, to możesz ze mną w duo grać.
Już, a ty mnie już do Arka porównujesz, mówisz to.
No ale Ar Ar Arek jeszcze półtora roku temu to grać nie miał, a teraz jak kosi.
No bo zmienił komputer.
No naprawdę. Żebyś ty wiedziała, od zmiany komputera on normalnie gra.
A mówiłam?
Słuchaj, słuchaj, on miał skilla, tylko to był problem tego komputera.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
A ty nie chcesz ten, przesiąść się na rodziców na jeden dzień?
Komputer?
Nie.
Może i bym się przesiadła, ale żebym to wszystko z tego.
Ja?
Zanim ja tego Lola przegram do tego pendrive'a,
Eee, tam.
bo może to dzisiaj zrobię.
Tak, to byśmy zagrali z jedną. Znaczy ty sobie jedną zagrasz sama.
Jak nie zobaczę różnicy, to nie zagramy.
O kurna.
Mam odpowiednie narzędzia.
Kurde, weź tu zagraj.
W ogóle Magdalena dzisiaj idzie po te proszki, nie?
Oj. No.
I się dopiero zacznie, jak mnie dzisiaj zdenerwuje, to ja jej
No.
Przeciwnik pokonany.
pokażę te gumki, wiesz?
Dlaczego?
No daj spokój, bo mi będzie pierdzieliła o tym.
Że co?
No wczoraj jakbyśmy mieli jeszcze jedną butelkę tego wina i jak ja bym jeszcze się napiła, i jakby przyszła kolejny raz powiedzieć, nie żebym ja nie szła, żebym poszła jeszcze raz do lekarza, to by mi pokazała te gumki.
Jasne.
<laughs>
To nie jest śmieszne, naprawdę.
Ale po co miałaby się pokazywać?
Bo, ale czy nie rozumiesz, bo ona jeszcze chyba tego nie zrozumiała, że my ten tego, rozumiesz? To oto,
Oj, tak.
Na miejsce zbrodni.
to oto cały ten ból tkwi, bo ona myśli, że mi te proszki pomogą w tym bólu, no bo rzeczywiście z jednej strony mi pomogą, nie?
No.
A z drugiej strony to tak naprawdę intencja tych proszków była inna niż miała, wiesz.
Uwielbiam dobrą.
No chuja, ona myśli, że one mi pomogą, ale się nie skumała, że chodzi o coś w ogóle innego.
Na tropie.
O, o, no to rzeczywiście pokaż tamto. No dobrze w niewiedzy będzie całe życie.
No, słuchaj, ja myślałam, że ona to się zorientuje, jak ja jej powiem, że proszki antykoncepcyjne, nie?
Pora na polowanie.
No.
Ale chyba nie.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Powiem ci, że wy to już będziecie mieli problem to wygrać. Bo tak, Z jest już zesfidowany.
Z jest sfidowany?
Pokonany.
No, jak on ma sześć zero.
No to...
Uwielbiam ją.
<clears throat>
Zniszczono twoją wieżę.
Dziękuję bardzo.
Zbadajmy to.
Ale ciężko jest tą Leonę zabić, nie?
Sojusznik pokonany.
Te kajdanki zostawiłam w
Zniszczono twoją wieżę.
Bum, trup.
Na celowniku. Tak wielu złoczyńców, a tak mało czasu.
A ból działa?
Nie wiem.
Jasne.
Nie wiem, bo bez bola gram.
Ruszam na miejsce zbrodni.
Przeciwnik pokonany.
Bądź czujny jak pies podwoi.
Koniec serii.
Oto długa skrzydła zbrodni.
A ja wczoraj szklankę potłukłam, jak pojechałeś.
Dlaczego?
Chciałby mieć w dłoni spluwę.
No, nie wiem.
Ze złość... Ze zło...
Stała na, stała na stoliku i spadła sama.
Ze zło...
Nie wiem, nie wiem jakim sposobem.
Udało ci się zabić wroga.
No i poszła jedna szklanka Coca-Coli.
Pudłować? Nigdy.
Ta wiesz, ta niebieska, co została, nie?
Mhm.
Poszła. Były dwie w komplecie, teraz została jedna.
Ruszam na miejsce zbrodni.
Udało ci się zabić wroga. Zostałeś pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Hungary to co to było? Węgry?
Mhm.
Ja? Spudłować? Nigdy w życiu.